Witam wszystkich. Dziś idealna pogoda off-gridowa. To jest produkcja z gminnego programu na dzień dzisiejszy. Idzie do sieci, do autokonsumpcji. Zaraz pokażę dalej, co się dzieje z tym prądem. Przejdziemy do mojego off-grida. Tutaj widzimy off-grida, który pracuje. Turbina i Stabris. Trzy łopaty. Jak widać, słoneczko też świeci. Tu niestety jest mniejsza produkcja, bo zasłaniają drzewa w tej chwili, ale w lato nie zasłaniają, także wiosną już nawet nie zasłaniają. I zaraz pokażę dalej, co się dzieje. A tutaj widzimy, jak falownik sobie pracuje. Korzysta z paneli. To, co się tam na tych zacieniowanych nie da produkować za wiele, więc dobiera z akumulatorów. Akumulatory są trakcyjne, tylko to są do takich mniejszych pojazdów, typu wózki widłowe i tak dalej. Nie wózki widłowe, tylko wózki inwalidzkie, jakichś małych urządzeń. Takie jest napięcie i ono się tak trzyma od rana w tym zasięgu. No i jeszcze takie zestawienie napięcia z 48. No, tak jak widać, turbina tutaj podaje trochę, bo się zwiększa. Doładowuje. A korzystamy z grzałki. Grzejemy wodę. Widać tutaj dwie kreski są na obciążeniu. Zaraz zobaczymy, ile to jest procentowo. O, 37%. Tak jak widać, taka moc falownika zostaje wykorzystana. O, włączył się właśnie bypass, bo zeszło do 12 V wszędzie. I teraz bypass przekazuje prąd do grzałek, a jednocześnie doładowuje akumulatory. Tak jak widać na wykresie tutaj, który się świeci aktualnie. I jak już tam napięcie osiągnie 13,5 V na akumulatorach, na jednym akumulatorze bypass się wyłączy. Czyli w tej chwili ten bypass, który się uruchomił, to jest autokonsumpcja z tamtej gminnej fotowoltaiki, którą widzieliście, co produkuje tam te 1100 W w tej chwili.
No i tak sobie ten prąd krąży w te we w te. Do grzałek, grzeje wodę, używamy wiadomo innych rzeczy też. I takie to jest trochę perpetuum mobile, powiedzmy, jak gdyby. Zamiast oddawać do zakładu jako magazyn, wykorzystujemy go, bo autokonsumpcja jest najbardziej racjonalnym wykorzystaniem produkcji z paneli fotowoltaicznych i z tych programów gminnych, które są teraz i które może będą następne jakieś, ale to tak na razie nic nie wiadomo. To by było na tyle. Do zobaczenia następnym razem.